Siema wszystkim w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmin trzy Dziki Gon. Jesteśmy w porcie i będziemy wykonywać w tym momencie misję e, z zamachem na Radowida. Jesteśmy zaraz obok magazynu, w którym mieliśmy się spotkać, także... Um, także nie wiem, chciałbym to jakoś wejść.
Nad czym się jeszcze zastanawiasz? Skul ten...
Urze! Nie wrobisz
Twarzy
O, co tu się
mnie
jesteś niepodobny do
dzieje?
A mówi...
nikogo.
O co chodzi?
Kurwa, jeszcze jeden nieludź.
Cisza! Załatwimy sprawę szybko. Mamy tu takie małe wiedźmińskie zlecenie. Bierzesz?
Jak małe, to może mi się nie opłaca.
Opłaci ci się, o to się nie bój. Tylko załatw to szybko, bo już dość czasu straciłem na tych dwóch. Mają wspólny magazyn, w którym zagnieździł się potwór.
Sam się zagnieździł? Tyś go tam wpuścił. Miał mi łeb urwać, żebyś ty mógł położyć łapę na moich towarach.
Nie odwracaj kota ogonem, kurdupiu!
Nie obchodzi mnie teraz, kto komu gula czy inną strzygę podłożył. Trzeba się pozbyć potwora i tyle. No to jak będzie, Wiedźminie?
Zajmę się tym.
Nie zgadzam się! Nieludź będzie z nieludziem trzymał! Zaraz mi tu jeszcze obaj udowodnią, że to nie gul, tylko moja własna babka nieboszczka!
Może to ona. Ja tam się po czwarze nie przyglądałem.
Zamknijcie się, bo jak Wiedźmin potwora ubije, to wam jeszcze kontrolę w magazynie zrobię.
To nie będzie konieczne.
Ale tu śmierdzi, trzeba wracać.
Okej, ale to nie był, powiedzmy, cel tego odcinka. Ja chcę wejść do magazynu i pogadać z Roszem. Konspiracja, te sprawy, tylko nie wiem, jak tu się wchodzi. Tędy? Nie. Tędy? A, trzeba zapukać.
Kto tam?
Wiedźmin.
Wchodź. Szef czeka na górze.
Dobra.
Wiesz wreszcie, o co chodzi?
Jak przyjdzie Geralt?
Jeśli...
Czekaj, zrobię tutaj save'a, jakby co. O, tekstury by się mogły doładować.
Skoro nie chcesz...
Dobra, doładowały się.
Wiedźmin. Wreszcie.
I odładowały się.
Jesteśmy w komplecie.
Mhm, raczej w dupie. Po co nas wezwałeś? Radowid siedzi na statku jak siedział, a tam go nie dorwiemy, mówiłem przecież.
Spokojnie, wpadłem na pomysł, jak go wyciągnąć na suchy ląd. Ale po kolei. Zacznijmy od wyznania grzechów. Wygadałem się z planem przed Filipą Eilhart.
Mea culpa. Brawo, kurwa, brawo.
Dobra, nic takiego się nie stało. Mości czarodziejka nie uprzedzi go przecież. Więcej, najchętniej pomogłaby nam go zabić. Oczywiście nigdy się na to nie zgodzę, ale Filipa mnie zainspirowała. Moja muza.
Zainspirowała do czego?
Cierpliwości, zaraz przejdę do meritum. Geralt, dobrze kojarzę, że Radowid zlecił ci odnalezienie Filipy?
Mm, ale jedyne, co im się udało wtedy znaleźć, to jej kryjówka. Do czego zmierzasz?
Możemy wykorzystać Filippę. Bez jej udziału, za to z twoją pomocą. Radowid spodziewa się przecież, że przyniesiesz informacje na jej temat. Wystarczy, że wspomnisz imię Filippy. Powiesz, że wpadłeś na jej trop.
A on połknie haczyk, spławik i jeszcze kawałek wędki upierdoli.
Załóżmy, że Radowid mi uwierzy, co wcale nie jest takie oczywiste. Co dalej?
Powiesz mu, że znalazłeś kryjówkę Filippy. W jakimś miejscu, w którym łatwo zorganizować zasadzkę. Sugestie?
Most na Wyspę Świątynną. Zabudowany. Dużo zaułków, bram. Łatwo go odciąć od reszty miasta.
Dobry pomysł. Podzielę swoich ludzi. Połowę postawię na jednym końcu, połowę na drugim przy bramie, a na środku wes z solidną kuszą.
Widzisz, Geralt? Jedyne, o co prosimy, to żebyś zaprosił Radowida na przechadzkę, przyprowadził na most. A my zajmiemy się resztą. To jak? Wchodzisz w to?
Wchodzę. Tylko co po zamachu? W mieście będzie gorąco. Trzeba będzie gdzieś przeczekać.
Już o tym pomyślałem. Pamiętasz teatr Madame Iriny? Stoi teraz opustoszały. Nikt tam nie zachodzi. Będziemy tam na was czekać. Z talarem.
Czekać? Co, nie chce się wam nadstawiać własnych karków?
No nie o to chodzi. Widzisz, mamy z Dijkstrą wiele zalet. Ale do bicia to się nadajemy jak na konkurs piękności.
Spokojnie, Geralt. Moi ludzie są zaprawieni w boju, poradzą sobie. Tylko podprowadź im króla.
Zrobię co mogę. Gdzie teraz cumuje jego okręt?
Za rogiem w nowigradzkim porcie. Obyś zastał Radowida w dobrym humorze.
Aha, chyba mamy tutaj naszą
Musimy oczyścić most.
Moi chłopcy się tym zajmą.
przyjaciółkę.
A co ze strażnikami Nie zlękną się, jak usłyszą walkę?
Ciekawe, czy jako osoba też jest ślepa. W sumie miała oczy, nie?
Filipa? Co tu do cholery robisz?
Geralt, nie zadawaj pytań, na które znasz odpowiedź, bo wychodzisz na głupka. Podsłuchiwałam wasze obrady, oczywiście. Z wielkim zainteresowaniem i lekkim zdziwieniem.
A co cię tak zdziwiło, jeśli można wiedzieć?
Wasza naiwność. Naprawdę myślisz, że Radowid da się nabrać na taki ordynarny wybieg?
To oczywiste. Radowid oszalał. Nie myśli racjonalnie.
Dlatego możecie wziąć na tortury, nawet gdybyś mnie przyprowadził w kajdanach. Bo tak.
Filippa, po co mi to wszystko mówisz? Tak się o mnie troszczysz?
Nie, tak mi zależy, żeby Radowid zginął. Nie chcecie, żebym wam pomogła. Trudno, ale przynajmniej tego nie spieprzcie. Masz, weź to.
Pierścień. Rubin z wyrzezanym redańskim orłem.
Należał do Wizimira, ojca Radowida. Jeśli mu to dasz, uwierzy, że mnie złapałeś. Może ci nawet zaufa.
A jaki jest haczyk?
Nie ma żadnego.
Za dobrze cię znam, Filippa. Ty zawsze coś knujesz. Zawsze próbujesz upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Tym razem wystarczy mi jedna. Głowa Radowida. Powodzenia, Geralt. Przyda ci się.
I nikogo w całym mieście, szczególnie tego ławce czarodziei tam, czy czarodziejek, czy jak on się nazywał, nie zdziwiło to, że e, zmieniła się w sowę czarodziejka.
Więcej ani
Totalnie zero w ogóle, <laughs> zero reakcji. No ale okej. Pomogła nam, znaczy pomogła, dała nam jakiś pierścień.
Dokąd pędzisz, Farysie?
Chociaż co prawda mam dziwne wrażenie, że to, że tak się pojawiła i tak nagle nam pomogła, coś, coś, coś tutaj mi nie pasuje z nią.
Dzielę się.
Zadanie zakończone niepowodzeniem, przekończyłem.
Ej, siwy! Czemu osiwiałeś?
Kurczę, czemu zakończę to niepowodzeniem?
Czego tak krzywo okiem łypiesz, siwy?
Halo? No trudno. No cholera jasna, O B S-ie zrestartowałem ci cię, o co ci chodzi do cholery jasnej z tym lagowaniem. Nie cierpię tego programu, ludzie, naprawdę, nienawidzę. On tak musi się raz na jakiś czas przez jakieś pięć sekund zaciąć, po czym działa normalnie. Nie, nie ogarnę, czemu tak robi, no ale widać, widać ma ewidentnie zły dzień.
Ojejku, ale masz...
Okej, tutaj jest ten statek, tak? Radowida. No idzie go akurat poznać. Dosyć łatwo.
Prędzej wieczny ogień zgaśnie, niż dadzą mi te papiery.
No ciekawe, co się stanie. Jestem szczerze, szczerze zaciekawiony. Tylko jak tutaj się wchodzi?
Trzymaj się ode mnie z dala.
Wiedźmin Geralt, czego chcesz?
Audiencji. Mam nowe informacje o Filipie Eilhart.
Oddaj broń. I za mną. Wasza wysokość, Wiedźmin. W sprawie Filipy Eilhart.
Obyś tym razem miał coś lepszego niż magiczne kryształki.
Wiem, gdzie ona jest.
Być może. A być może chcesz mnie oszukać, jak inni.
Jacy inni?
Widzisz, rozeszła się wieść, że hojnie wynagrodzę każdego, kto ma informacje o Eilhart. A że chciwych i głupich nie brakuje. Przed okrętem zaraz ustawiła się kolejka. Pierwszy był jakiś myśliwy. Przyniósł zdechłą sowę z wydłubanymi oczami. Myślał, że się nabiorę i obsypię złotem. Kazałem go oślepić, a potem wyrzuciłem za burtę z kamieniem u szyi. Drugi przyszedł pocztmistrz z Oxenfurtu. Miał niby listy od niej. Sfałszowane oczywiście. Obciąłem mu palce, żeby nigdy już nic nie napisał. I wyrwałem język, żeby więcej nie kłamał. Potem kolejka się rozeszła.
Jestem profesjonalistą. Dbam o swoją reputację. Nie przychodziłbym do ciebie z pustymi rękoma.
Pierścień mojego ojca. Filipa stemplowała nim swoje dekrety i rozsyłała po Redanii jako słowo króla. Gdzie ona jest?
Pod twoim nosem, królu. W Novigradzie. W domu na moście prowadzącym na Wyspę Świątynną.
To czemu jej do mnie nie przyprowadziłeś?
Żeby kogoś przyprowadzić, trzeba go najpierw złapać. A ja tylko ją wytropiłem. I wykradłem jej pierścień na dowód.
Bałeś się?
Nie. Po prostu wiem, że chciałby się dopaść sam. Własnoręcznie.
Pójdziesz tam ze mną. Hubrecht! Zwołaj ludzi!
Ilu?
Wszystkich.
No i? Gdzie ta Filippa?
Tak jak mówiłem, w domu na moście, bliżej drugiego końca.
Postawcie barykadę, żeby nikt nam tu nie wlazł. Nie chcemy niewinnych ofiar. Ani świadków. Damian, Jołkę, Egbert, Frek, Kasper. Zostaniecie tutaj. Macie pilnować tyłów. I zabić Wiedźmina.
Tak nagradzasz tych, którzy ci służą?
Tak karzę tych, którzy mnie irytują. Za dużo wiesz. Za często wchodzisz mi w drogę. Drażni mnie twoja arogancja. Zabijałem za mniej. Za mną!
Twoje ostatnie słowo?
Odbić Wiedźmina, potem na Radowida.
Twoje ostatnie słowo, kurwa! A teraz umierajcie, skurwysyny.
I co, pasku? W porządku?
Mm, dzięki za pomoc.
Plan poszedł się jebać. Trudno, będziemy improwizować. Za mną, Geralt. Trzeba dopaść Radowida, zanim przyjdą posiłki.
Lecimy! Zabij Radowida! O kurde, trochę mi najebali. Ja tego O B S-a wyjebię za okno, ludzie. Mówię wam, jakie to jest wkurwiające, ten program po prostu mnie tak rozpierdala, ale już jest za późno, żebym go w jakikolwiek sposób miał zmieniać. A Boże. O ciul, jak go rozjebało. Dobra. Roż. Quen. Wszyscy po prostu tak pięknie schodzą. O. Kogo? Macie kurwa dziesięciu ludzi do otoczenia chyba. Geniusze, kurde, taktyki. Janusza taktyki. Redańska armia.
No, nie będziecie mieli za chwilę za kogo walczyć, że tak to powiem. No ale. Bez, spokojnie. Jo pierdziele. trzydziesty pierwszy poziom. Witaj, Radowid.
Otwierać! Rozkazuję otworzyć drzwi!
Hmm, wystarczyło poprosić. No, to wyrównaliśmy rachunek. A to tak od serca. Wybaczcie, nie mogłam sobie odmówić tej przyjemności.
Jak ona...
Skąd? Skąd, kurwa?
Podsłuchiwała nas. Wtedy w magazynie.
Co? I nie pomyślałeś, że warto nam o tym powiedzieć?
Chłopcy, na dyskusję czas będzie później. Radowid nie żyje, mniejsza z tym, z czyjej ręki misja wykonana. A teraz spieprzajmy, bo za minutę będzie tu gęsto od Redańczyków.
Chodźmy.
No i co? I co? Udało się?
Udało. Chociaż nie wszystko poszło wedle planu. Ale o tym potem. Wpierw muszę się napić i wznieść toast.
Za północ! Za Temerię!
Za Temerię!
Za Temerię, kurwa!
Nie za wcześnie na świętowanie? Radowid nie żyje, prawda? Ale do wolnej Temerii jeszcze daleka droga. Wojna się jeszcze nie skończyła.
Mylisz się. Jutro w południe dowódca Armii Środek podpisze w imieniu Emhyra zawieszenie broni, którego treść ustaliliśmy z Dijkstrą.
Czyli wtedy, Velen, kiedy wpadłeś w ręce trolli.
Wracałem z ostatnich negocjacji, zgadza się. Emhyr zatrzyma Aedirn i Lyrię, ale w zamian za zaprzestanie partyzantki i głowę Radowida wycofa się z Temerii.
Która zostanie lennikiem cesarstwa.
Ale z niezależną polityką wewnętrzną, sądownictwem, administracją, wojskiem. Gdybym był poetą, powiedziałbym, że srebrne lilie zakwitną w promieniach wielkiego słońca. Ale nie jestem, więc powiem tyle, Geralt. Inaczej się kurwa nie dało.
Nie powiedzieliście mi całej prawdy.
No, trochę racja. Wiemy, że nie lubisz politycznych gierek, no to położyliśmy akcent na czarodziejów i tak dalej.
Jeśli to, co się ma stać, stać się musi, niechby przynajmniej stało się niezwłocznie. Gdyby ten straszny cios mógł być sam w sobie wszystkim i końcem wszystkiego.
Że co?
Macbeth, akt pierwszy, scena siódma. <laughs> Zawsze chciałem to zagrać, ale obsadzali mnie w roli halabardnika. Geralt, zapomnij, co ci powiedział Talar. To nieaktualne. Nie będzie żadnego paktu z Nilfgaardem. Redania będzie walczyć pod moim światłym przewodnictwem, aż wygra. A kiedy wygra, połączy całą północ, łącznie z Temerią.
Jak, jak to? Nie tak się umawialiśmy.
Zgadza się. Umawialiśmy się, że za cenę jednego królestwa oddamy Emhyrowi całą resztę. Ale to nie był dobry interes. Więc nie ubijemy targu.
Ty dwulicowy sukinsynu. Nie pozwolę na to!
Akurat ty, Roche, powinieneś zrozumieć, że nie mam innego wyjścia.
Niby dlaczego mam cię zrozumieć?
Bo też jesteś patriotą. Geralt, ciebie to nie dotyczy. Możesz odejść. I szerokiej drogi życzę.
I zostawić wszystkich, żebyś ich zabił.
Nie pozwolę ci ich zabić, Dijkstra.
Trudno. W takim razie zginiesz razem z nimi.
No sorry, Dijkstra, ale
Zabić ich!
Nie właźcie mu pod miecz!
umrzesz dzisiaj ty.
Um, jak tylko mi się... Um, czekajcie, bo... What the fuck, nie mogę w ogóle ten... Nie mogę ani atakować, ani wrzucać znaków, o co chodzi? Nie mogę się turlać, nic nie mogę robić, what the fuck. Czekajcie, wczytam grę może. Eee... Cholera jasna, tyle czasu, kurde, no ale no nie mogę nic zrobić, nie mogę atakować, nie mogę... Czekajcie, jeszcze raz spróbuję, ale... Albo spróbuję tu zapisać grę. Aha, nie mogę. No nie, no muszę wczytać grę, wybaczcie. Coś mi się zbagowało z, z kontrolkami, nie mogę walczyć.
Geralt wydał wojnę Eredinowi, ale mógł ją wygrać tylko z pomocą przyjaciół.
I miałem już taką sytuację wcześniej.
Do pokonania Dzikiego Gonu potrzebna była potężna magia, więc Triss i Yennefer zaczęły jednoczyć rozmytą lożę czarodziejek.
Tylko wtedy to było podczas tam pływania, nie mogłem nurkować. I wczytanie gry pomogło.
W tym czasie Avallac'h szykował swój własny plan.
No nic, w takim razie przynajmniej znamy już tę sytuację. Wiemy, że Dijkstra chce nas zrobić chuja i wszystkich zabić. No ale wiemy też, że jedynym w takim razie, w takiej sytuacji, który zginie, to będzie właśnie Dijkstra. No cóż, jego wybór. Swoją drogą też myszka mi się... Znaczy kończy mi się bateria w myszce, ale kończy. A nie skończyła, więc to... O jest. I muszę jeszcze raz tę walkę robić, no dobra. Wszystkie te cutscenki pominę, więc będzie szybko. Auć. No nie, no come on! Okej, to wszystko pominę.
Chłop... Rad...
Chodźmy.
No i tutaj jak widzieliście normalnie walczyłem, ale wtedy nie mogłem ani nic zrobić oprócz chodzenia.
Uda. Ale o tym.
Za Temerię!
Za Temerię!
Nie za...
My... Jut...
Czyli wtedy w...
Wra...
Która została.
Ale z nie... Gdybym był poetą, ale nie jestem.
Nie,
Jeśli... Gdyby ten strasz...
Że co?
Mag...
Geralt.
Ja...
Zgadza się.
Ty dwulico. Niby dlaczego ma...
Geralt, ciebie to nie dotyczy. Możesz odejść. I szerokiej drogi życzę.
nie pozwolę ci ich zabić.
Trudno.
Zabić ich!
Nie właźcie mu pod miecz!
No i patrzcie, i dalej nie mogę tego zrobić, dalej nie mogę w tej scenie walczyć. Mogę, wiecie, zrobić tak, ale nie mogę ani rzucić znaku, ani zaatakować mieczem.
Już się zesrałeś?
Mogę użyć jaskółki, fantastycznie. Może z kuszy ich będę strzelał, nie wiem, też nie mogę. A, świetna robota, C D Pro. O! O, odbagowało mi się, dziękuję, gro.
Nigdy się nie nauczycie.
Walczcie, matoły!
No i tyle. <laughs>
Ożeż, kurwa, ja pierdolę.
Talar.
Blisko było. Naprawdę blisko.
To jeszcze nie koniec. Dijkstra pewnie kazał swoim ludziom zamordować posła, który ma jutro jechać do Nilfgaardczyków. Trzeba temu zapobiec.
Wybaczcie, ale to już beze mnie, bo...
Żygasz polityką. Rozumiem. Wpadnij do Wyzimy, jak już będzie po wszystkim. Podejmiemy cię z honorami.
A więc quest wykonany. E, Radowid nie żyje. I szczerze mówiąc, to był piękny widok. Bo gość był takim skurwysynem, że to po prostu... Ach. No i Dijkstra też nie żyje, co prawda... Jego nawet trochę mi szkoda, bo nie był taki zły. No ale jako, że mu odjebał na sam koniec, no to już powiedzmy, że sam się prosił. Okej, zobaczmy, bo dostałem level, tak? Dostałem level. Mam jeden punkt, tylko w co go wydać? Um, możliwe, że to nie znaku na najwyższym poziomie. Nie, może użyję coś innego tutaj. Coś, co zwiększyłoby mi na przykład trochę żywotność.
Hmm. Znaczy tutaj jest taki jeden z tych punktów, które... Albo czekajcie. Jako element krytycznych... Lekkiego rynsztunku, średniego rynsztunku, ciężkiego rynsztunku, ale w tak... Ale nie wiem, który z tych to jest w takim razie szkoła wilka. Dobra, pomyślę nad tym punktem jeszcze. Nie wiem, czy rynsztunek wilka jest średnim, lekkim czy ciężkim rynsztunkiem. Ciężko mi to powiedzieć. Um, Okej, tak z ciekawości, mam, mam tutaj jeszcze gdzieś e, rzemiosło. Mam wyśmienitą już, znaczy nie wyśmienitą, tylko mistrzowski. Mistrzowskie wszystko od wilka i chcę sprawdzić. On jest na poziom trzydziesty czwarty, czyli jeszcze trzech leveli mi brakuje. Do mistrzowskiego... Do mistrzowskiego rynsztunku. Ciekawe, czy to w sumie jakoś wszystko wpłynie.
O, wątło wyglądasz. Nieświeże mięso zeżarłeś. Nie kręcić się tu.
Um, czy no, śmierć Radowida tutaj wpłynie na to, co się dzieje jakby w mieście.
A ty z jakiej wsi jesteś? Z Wierzbicy.
Jakby nie było, no zabiliśmy króla.
Nilfgaard wszedł tam jeszcze
Możemy to zrobić tutaj albo wróć do.
Um, Okej, słuchajcie, ja tutaj skończę odcinek w takim razie. Bo cały ten odcinek mamy wypełniony.
Znowu u tej dziwki nocował!
Um, a więcej i tak nie zdążę zrobić, więc dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku, e, w którym będziemy oczywiście dalej wykonywać quest główny. Um, I myślę, że, że co? A, myślę, że zrobimy ten quest dla Yennefer. A Walachę bym chciał zrobić na sam koniec. Dobra, więc dzięki jeszcze raz za uwagę i trzymajcie się. Na razie.